Czym jest cywilizacja śmierci? No ja myślę, że najkrócej można powiedzieć, że cywilizacja śmierci to jest ogół e, wszystkich tych zmian kulturowych, ogół praw, ogół obyczajów i ogół zachowań, które składają się na wyeliminowanie, podważenie, zakwestionowanie wartości i godności ludzkiego życia. No, kiedy mówimy cywilizacja życia, to znaczy, że mamy, mamy do czynienia z pewnym projektem, który ma sprawiać, że człowiek się będzie rozwijał, tak? Że będzie się rozwijał nie tylko w sensie fizycznym, ale też w sensie duchowym, w sensie y, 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 psychicznym, w sensie kulturowym. No to się składa, dlatego mówimy o cywilizacji życia, o czymś pozytywnym, o czymś, co się rozwija, o czymś, co wskazuje na ten element dobra. A jeśli mówimy o cywilizacji śmierci, w sposób naturalny mówimy o zaprzeczeniu życia, tak? Mówimy o odrzuceniu życia, odrzuceniu jego wartości, ale w zasadzie nie powinniśmy używać słowa cywilizacja śmierci, bo to jest taki oksymoron. Cywilizacja zawsze wiązała się z czymś pozytywnym. Cywilizacja jest przeciwieństwem barbarzyństwa, tak? Barbarzyńcy to są ci, którzy, mówię tutaj o takim pierwotnym znaczeniu, którym posługiwali się Grecy, którzy, od którego to, od których to ta nazwa pochodzi, to są ci, którzy są niezrozum-, ci, którzy nie potrafią mówić zrozumiałym językiem, którzy mówią słowa niezrozumiałe, niepojmowalne. Stąd zaprzeczeniem cywilizacji było barbarzyństwo, czyli odrzucenie pewnych norm i zasad wiążących społeczeństwa cywilizowane. A teraz jeśli mówimy o cywilizacji śmierci, no to jak mówię, bardzo trudno te dwie rzeczy połączyć. Teoretycznie cywilizacja niesie w sobie coś pozytywnego. I tylko tak ogólnie, czy tak w szczególnym tego słowa znaczeniu można mówić o cywilizacji śmierci, czyli o tym ukierunkowaniu, o tym wysiłku skierowanym na to, żeby zaprzeczyć, zaprzeczyć wartości i zakwestionować wartość i godność ludzkiego życia. No tak można najkrócej mówić o cywilizacji śmierci. Jeśli chodzi o pytanie, no bo jeśli mówimy o cywilizacji śmierci, no to zosta- trzeba sobie zadać pytanie, skąd ona się wzięła, prawda? Kto jest jej autorem albo jakie, jest, jakie są podmioty, które stoją za jej powstawaniem. I oczywiście mamy tutaj, myślę, całą masę, albo inaczej można powiedzieć, mamy całą skalę potencjalnych odpowiedzi. No, w sensie metafizycznym czy w sensie religijnym to pierwszym autorem cywilizacji czy antycywilizacji śmierci oczywiście będzie zły duch, diabeł. To jest ten przeciwnik, to jest ten ktoś, kto występuje przeciwko Bogu i to jest ktoś, kto został opisany na samym początku Pisma Świętego, czyli w Księdze Rodzaju, jako ten, który zwiódł pierwszą parę ludzi. Bo Bóg, stwarzając Adama i Ewę, powiedział: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, panujcie nad całą ziemią i ją zaludnijcie. To jest ten pierwszy boski przykaz, pierwsze boskie przykazanie.
I pojawia się przeciwnik, pojawia się diabeł, który doprowadza do wyrzucenia ludzi z raju i próbuje przeszkodzić im w tym, w realizacji tego boskiego przykazania. To jest, powiedzmy, ten najwyższy czy metafizyczny poziom. No są oczywiście, jest poziom niższy. Gdybyśmy dzisiaj komuś powiedzieli, prawda, że o, gdzie jest ten przeciwnik, gdzie jest ten zwolennik, czy podmiot cywilizacji śmierci, byśmy powiedzieli, że to diabeł albo szatan, no to można by uznać, że to jest jakieś sekciarstwo, albo że komuś coś odbiło, albo to jest niepoważne. Nie, to jest jak najbardziej poważne, ale na tym najwyższym możliwym poziomie metafizycznym. Schodząc właśnie do tego poziomu, nazwijmy to takiego bardziej pragmatycznego, namacalnego, no to można by powiedzieć, że to jest ogół tych sił politycznych, społecznych i kulturalnych, które podważają, czy które realizują projekt cywilizacji śmierci, czyli odrzucają wartość i godność ludzkiego życia, uważają, że to ludzkie życie nie ma żadnej bezwzględnej wyższej wartości, że można nim manipulować, że tak naprawdę społeczeństwo służy do tego, żeby życie albo żeby nic obiektywnego go nie, nie wiązało. No i teraz co to znaczy w praktyce? W praktyce można mówić tutaj na przykład o ruchu aborcjonistycznym, czyli ruchu, który odrzuca wartość ludzkiego życia w łonie matki, o ruchu eutanazyjnym, to jest ruch, który neguje wartość ludzkiego życia, życia cierpiącego, czy życia ludzi starych albo ludzi zniedołężniałych. Możemy mówić o genderyzmie, czyli mówimy o ruchu, który odrzuca istnienie dwóch płci, a, a istnienie czy związek mężczyzny i kobiety jest koniecznym warunkiem przekazywania życia. No i teraz znowu idziemy krok dalej. Kto stoi, czy kto stoi za tymi ruchami, prawda? Jakie siły za nimi stoją? Jakie siły polityczne, jakie siły społeczne. I tutaj definiując to, można jasno powiedzieć, że z dzisiejszej perspektywy tymi, którzy są najbardziej widoczni, najbardziej, że tak powiem, można ich dostrzec, no to są ideologowie społeczeństwa liberalnego czy lewicowo-liberalnego, którzy odrzucają istnienie pewnych boskich, bezwzględnych norm i próbują przekonać ludzi, że życie jest czymś, o czym człowiek sam może decydować. Zarówno może decydować o tym, kiedy ono powstaje, o momencie powstania, kiedy się kończy, czy o momencie końca, jak i może decydować o tym, w jaki sposób ono jest przekazywane. Myślę, że tak to można by było powiedzieć w sensie ogólnym oczywiście, nie wymieniając poszczególnych aktorów czy poszczególne podmioty, które bezpośrednio za tę cywilizację śmierci odpowiadają. Święty Augustyn w wyznaniach napisał, czy otwierając wyznania, napisał o tym, że człowiek został stworzony ku Bogu. Jest takie, takie stwierdzenie, ku sobie nas stworzyłeś i niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Tobie. No to ja myślę, że można to przeformułować trochę, to stwierdzenie świętego Augustyna i powiedzieć, że człowiek ma na szczęście ze względu na to, jak został stworzony, to znaczy, że został stworzony na Boży obraz i Boże podobieństwo, ma w sobie pewien pociąg, albo można by powiedzieć, ma w sobie pewne nastawienie ku życiu, ku życiu, którego źródłem jest Bóg, bo ostatecznym stwórcą życia jest Bóg, a nie martwa materia. Więc jeśli tak jest, jeśli człowiek ma w sobie to, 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 to nakierowanie, tę, a święty Augustyn pisze o takiej sile ciężkości, on używa akurat siły ciężkości raczej mówiąc o miłości, ale, ale można użyć tego też w takim sensie analogicznym, czyli każdy człowiek ma wbudowane w sobie, używając takiego bardziej współczesnego określenia, ma pewne swoje takie D N A, które nakierowuje go na życie, nakierowuje go na Boga jako na źródło życia. No więc jeśli tak jest, to znaczy, że trzeba w każdym z nas i w społeczeństwach, i w kulturze, w której działamy, odzyskać albo zdjąć zasłonę zakrywającą ten pierwotny pociąg, czy, czy, czy to nastawienie i uświadomić ludziom, że to w nich jest. No i oczywiście to jest ten moment, kiedy trzeba się zetrzeć z tymi, którzy próbują to stłumić, ukryć, schować, podeptać, zniszczyć, czyli z reprezentantami cywilizacji śmierci. Odpowiedź, czy to jest możliwe? No, jest jak najbardziej możliwe, jest jak najbardziej, moim zdaniem, na tym poziomie tym metafizycznym jest odpowiedź bardzo prosta. Tak, to jest możliwe, ponieważ nie udało się na szczęście doprowadzić do sytuacji, nigdy się nie uda, ze względu na to, że to jest zakorzenione w samej ludzkiej naturze, nie uda się wyeliminować tego najbardziej pierwotnego nakierowania na życie. Natomiast w sensie praktycznym znowu, bo to na poziomie metafizycznym sprawa jest prosta, tak? Nie da się człowieka sprowadzić, nie da się człowiekowi odebrać pragnienia życia, nie da się człowiekowi odebrać tego, tej chęci istnienia i nie da się doprowadzić do tego, żeby w umyśle ludzkim pojawiło się, mówię teraz o takim powszechnym postawieniu, odrzucenie życia jako wartości. Tego się nie da zrobić. To jest ta podstawa, na której można budować. Ale później dochodzi moment ten polityczno-społeczny, to znaczy jak to metafizyczne nastawienie, jak je przełożyć na praktyczne działanie. I z tym jest oczywiście największy problem. Dlaczego jest największy problem? Bo do tej pory, czyli mniej więcej do powiedzmy dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku istnieli przewodnicy, istniały podmioty, które jednoznacznie o to walczyły. Walczyły z cywilizacją śmierci i walczyły o to, żeby ludziom uświadomić ich prawdziwe powołanie do tego, żeby żyć nie tylko tym życiem ziemskim, ale również życiem wiecznym czy nadprzyrodzonym. No i w momencie, kiedy te podmioty są osłabione, albo te podmioty są sparaliżowane, a tym podmiotem najważniejszym z tego punktu widzenia był Kościół, no to oczywiście ta walka jest bardzo, bardzo trudna. Więc ja bym powiedział tak, jak najbardziej tę walkę z cywilizacją można wygrać, ale warunkiem zwycięstwa musi być zwycięstwo cywilizacji życia najpierw w samym Kościele nad tymi siłami, które do niego wtargnęły i jego od wewnątrz paraliżują.